4 września 2024, godzina 7 rano, Palenica Białczańska. Dzisiaj jest wycieczka częściowo biegowa na Mięguszowiecką Przełęcz pod Chłopkiem i później na Mięguszowiecki Czarny Szczyt. Czas chyba dobry. Pogoda powinna być. Widoki coraz ładniejsze. Pierwszą część drogi do Morskiego Oka postanowiłem przebiec, żeby nie tracić czasu. 2 kilometry przebiegnięte. Jest wcześnie, rzeźko, około 10 stopni mniej więcej. Jest fajnie. Mijam wodogrzmoty Mickiewicza. Dość charakterystyczne miejsce. I dalej prościutko. Kolejne charakterystyczne miejsce na trasie do Morskiego Oka. Wanta, czyli ten wielki kamień, który tam leży na wprost. Można iść prosto asfaltem albo skrótem. Ja wybieram skrót, aczkolwiek trzeba uważać na głazy pod nogami. Dlatego za chwilkę przejdę do szybkiego marszu, żeby po prostu nie skręcić kostki. Ale jeszcze można chwilkę pobiec. Łosienica. Morskie Oko coraz bliżej. Widoki coraz piękniejsze. No i 46 minut od Palenicy Białczańskiej. I tym oto sposobem w 1 godzinę i 1 minutę z Palenicy dobiegłem do Morskiego Oka. No. Schronisko w całej okazałości. I oczywiście góry wokół. Chyba nie jest źle.
Tak. Nawet mało ludzi, jak na razie przynajmniej. Dobrze, mój dzisiejszy cel znajduje się tutaj, o dokładnie. Tu jest przełęcz pod Chłopkiem, a tu jest Mięguszowiecki Szczyt Czarny. Spróbuję to troszeczkę przybliżyć. O, właśnie tak. Odrobinkę przybliżymy. Dobra, i teraz tak. Chłopek to jest ta malutka skałka tutaj, o, ona znajduje się po lewej stronie przełęczy. Natomiast szczyt to wiadomo, widać go od razu. Droga prowadzi tam trawersem od strony południowej i na górę. Jest oczywiście nieoznakowana. Mnich bardzo ładnie widoczny. Brzegi Morskiego Oka prawie puste, rzadki widok w taką pogodę. A ja idę tam, gdzie mam iść. Próg Czarnego Stawu osiągnięty. Godzina 36. Z Palenicy Białczańskiej. I tak. W dole Morskie Oko. Tu jest Czarny Staw. Tam jest droga na Rysy. A ja idę tutaj szlakiem zielonym. Tam na przełęcz pod Chłopkiem. Chłopka nie widać, ale przełęcz widać. O, a tu jest o. Teraz już na spokojnie, bez większego problemu. Zatorów na pewno nie będzie. I tu jest droga na Rysy. Ale ja tą drogą nie idę. Tylko tą. W dole Morskie Oko.
Przede mną pną się skały, a ja idę sobie dalej. 1800 metrów nad poziomem morza. W tej chwili gdzieś jestem pod Kazalnicą. 2 godziny od Polanicy Białczańskiej. Kazalnica osiągnięta. W dole Morskie Oko. Nazwa Kazalnica wzięła się stąd, że miejsce to przypomina taką ambonę do głoszenia kazań w kościele, stąd ta nazwa Kazalnica. Bo tak to wygląda z poziomu niższego. Tak. Czarny Staw, Morskie Oko. I oczywiście cała reszta. Ja idę tam, w tamtą stronę. Już blisko przełęczy. To jest takie jedno z bardziej eksponowanych miejsc. O, morskie w dole. Stąd się przyszło. I tam się idzie. Na razie spokojnie. Prawie przełęcz. Już niemal jestem. No. Bardzo fajnie się idzie w cieniu. W cieniu nie ma słońca. Komfortowo. Dosyć wcześnie wyszedłem w sumie. Okej. I podejście takie. Ale mówię, bez jakichś trudności w tym momencie już. Widok coraz piękniejszy się z tyłu rozpościera. Ale wszystko co najlepsze przede mną. Kamerę umieszczono na kasku, żeby ręce były wolne. No. Tutaj trzeba ostrożnie, żeby nie spaść w przepaść. Oczywiście śmieję się. No. No, przełęcz osiągnięta.
Jest przełęcz osiągnięta. Strona słowacka. Stawy hinczowe. Tu jest chłopek, ale go tak słabo widać, bo jest pod światło. A to jest cała przełęcz pod Chłopkiem osiągnięta. No, w tej chwili 2,50 z Morskiego Oka, Boże Święty, z Polanicy Białczańskiej. Super miejsce. Trochę jest przepaści. Ok, kierunek Mięguszowiecki Szczyt Czarny. Tu jest ścieżka, już nieznaczona, ale dość ładnie ją widać. Trawersujemy szczyt od strony południowej, czyli tej, którą teraz idę. I potem lekkie podejście, jakieś około 100 metrów w pionie i jest Mięguszowiecki. Dobra. Od chłopka już trochę odszedłem. Muszę się przedostać tutaj, tędy. O, na tą grań. I do góry, tam gdzie ludzie idą. Strasznie pod słońce jest, więc nic nie widać. Ścieżka jest taka wydeptana, dość czytelna. Także nie jest źle. Jeszcze trochę i będę na Mięguszowieckim. Teraz jestem w takim fajnym miejscu z widokiem na przełęcz pod Chłopkiem. Z widokiem na Mięguszowiecki Czarny Szczyt. I w ogóle z pięknym widokiem wszędzie.
No, a droga prowadzi tam. Cały czas są ustawione piramidki z kamieni, żeby było wiadomo, gdzie iść. Także tutaj problemów orientacyjnych nie ma żadnych. I technicznych raczej też nie ma. Przynajmniej na razie. Ostatni odcinek wiedzie tym oto kominem, takim żlebem, tam gdzie ci ludzie idą. No to jest pewnie takie jedyne miejsce dosyć może być problematyczne, ale to delikatnie. Chodzi o to, żeby kamieni nie strącać. A poza tym to nie ma problemu. Dobra, idę dalej. W sumie podejście, ostatnie metry, lepiej iść tymi skałami. Wydają się bardziej suche i pewniejsze niż tym żlebem. Tu jest więcej kruszywa takiego, a tu jest taka lita skała. Więc pewnie będę szedł tędy. No. Uhu, pięknie. Grań Mięguszowiecka osiągnięta. Nieźle. Ja pierdzielę. Coś pięknego. Dobra. Idziemy dalej. Okej.
I ostatnie kroki przed szczytem. Jest. 3,20 spalenicy. Spoko. A więc tak. Rysy. Wysoka. Tu po środku Gerlach, na który jutro wejdę. Wielki Mięguszowiecki. No i powrót z Mięguszowieckiego szczytu Czarnego. Ostrożnie. A, żeby sobie czegoś nie zrobić. O.
Piękne miejsce. Naprawdę piękne. A zejście jest tutaj, w dół tą rynną.